No ale tak czy inaczej, e, słuchajcie, postawię Was na chwilę tutaj o ciach. Jak widzicie, wyprostować się można w tym samochodzie i można spokojnie sobie stanąć, więc tu naprawdę nawet i tu przy tej kuchence, jak mamy założony ten, rozłożony ten dach, to możemy sobie spokojnie tutaj, zobaczcie, operować. O, zróbmy tak. Tak zobaczycie to lepiej. Zobaczcie, ja tu sobie normalnie stoję i normalnie mogę przy tej kuchence pracować. Także tak naprawdę no jest to jakieś wyjście, jeśli osoba jest no wyższa niż ja. Ja mam metr sześćdziesiąt pięć w kapeluszu, więc dla mnie to nie ma problemu, żeby tutaj ewentualnie, aczkolwiek no zobaczcie, cały czas gdzieś tak w takim przykurczu kolan na zgięciu być, to też jest niewygodne, więc, więc prawdopodobnie właśnie temu to służy, żeby można było sobie spokojnie przy tej kuchni pracować, także tak to wygląda.